Siema, z tej strony Mierzwin i witam was w pierwszym odcinku z FNAFa 2. W ostatnim odcinku przeszliśmy FNAFa 1, więc co? Jak obiecałem, zaczynamy FNAFa 2. I lecimy po kolei, więc new game. Okej. 100 dolarów za week. No, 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 no. I ta historia się dzieje przed jedynką. I troszeczkę mi tu się mota w głowie to wszystko, że delikatnie nie ogarniam. Od razu sobie wymutujmy Phone Guy'a. Nie ogarniam delikatnie tą jedynkę, bo są stare animatroniki, ale z drugiej strony są też nowe animatroniki i delikatnie mi się to miesza w głowie. Coś tam wiem o fabule, ale możecie mi tam powiedzieć w komentarzach, jak ktoś ogarnia to. O. We FNAF 2 grałem jeden raz. To mogę się przyznać. Niestety tak wyszło, że grałem, ale to, no, ta gra ma swoje lata. <laughs> No. Nie grałem na pewno w trójkę, czwórkę, w piątkę, szóstkę grałem. Siódemka nie pamiętam, jaki to był, chyba to był Custom Night, nie wiem. Ósemka to nie wiem też, jaki to był FNAF, no i dziewiątka to jest Security Breach. Więc no. No to co? Nie wiem, czekamy sobie na ruch ze strony animatroników. Kontrolem się włącza latarkę, okej, spoko. Ja akurat grałem na telefonie we FNAFa, bo wtedy nie miałem kupionego. Tylko miałem tam na telefonie krakowane. Ale to tam cicho, cicho. No. Nie wiem, co mogę więcej <laughs> powiedzieć, no. Co mnie ciekawi bardzo, że te telewizory nie działają. Po co my mamy te telewizory? Nie wiem. Nie mam pojęcia. Animatroniki się dalej nie ruszyły. Tak? No tak, dobra. Pamiętać też o marionetce. Zapomniałem przez chwilę o niej i dopiero kiedy usłyszałem tą muzykę, to mi się przypomniała, że marionetka jest w tej grze. <laughs> Dwójka według mnie jest najcięższym FNAF-em ze wszystkich. Bo tutaj się tyle rzeczy dzieje naraz, że to jest niepojęte. Dobra, się zaczyna gra. Bo już widzę, że No. Że marionetka zaczyna puszczać swoją sprężynkę w Music Boxie i trzeba go nakręcać. Nie wiem, co ja gadam. No. Nie wiem, czy wrzucę dwa odcinki, czy jeden odcinek z dwójki. Nie mam pojęcia. Powiem tak, jak ja przejdę dwójkę, to będę zadowolony strasznie, bo nienawidzę dwójki. Dwójka, ja maksymalnie przeszedłem do trzeciej nocy. Dwie noce mi się udało przejść, ale trzeciej nie udało mi się. Ciągle mi wyskakiwały jumpscary Foxy'ego. Foxiak jest naprawdę w tej dwójce, jest tak okropny. Niestety, no <laughs> tak wyszło. Nienawidzę, nienawidzę dwójki. Fajna jest. Lubię dwójkę za swój poziom trudności. Ale tyle się tutaj rzeczy dzieje, że nie masz reakcji jak w jedynce. No dobra, tam parę sekund, to musisz od razu to robić. To nie ma takiej reakcji wolnej. Dobra, Bonnie się ruszył, Chica też się ruszyła. Okej, luz. Z pierwszej nocy to tam się właśnie te dwa animatroniki tylko ruszają na szczęście. Nie powinien też... Dobra, Mangle jest na swoim miejscu, bo troszeczkę się obsrałem, że ona może się ruszyć, ale to by było troszeczkę dziwne, jakby mogła się ruszyć w pierwszej nocy. Dobra, nic tam więcej nie zostało, jak po prostu... Okej. Chica się ruszyła, okej, spoko. Chica jest koło nas, dobra. Nic tam więcej nie zostało jak nakręcanie Mystery Boxa, tak, Music Boxa. I patrzenie się po prostu na wenty, tak? W ogóle powiedzcie mi w komentarzach, jak możecie, to powiedzcie mi, czy to też zżera energię. Te światło w wentach, bo jak mi to też zżera energię, jak chodzi o baterię, to troszeczkę szkoda. O Boże, przez przypadek kliknąłem Ctrl. Dobra. Słyszę w ogóle, że ktoś się jakby próbuje dostać do wentów. O fuck. Chica. Dobra, poszła sobie. Właśnie i... Aj. Ta reakcja. Dobra, Chica będzie tu. Albo Freddy, już nie pamiętam. Chica, dobra. Bo nie wiem, właśnie nie jestem pewny, czy Freddy też się ruszał w pierwszej nocy. Chyba nie. Chyba nie jestem pewny.
Jak będziecie chcieli na przykład odcinki z tego tam, że pomijam tego Phone Guy'a i te różne rzeczy, to mogę wam po prostu powiedzieć tam w odcinku jakimś po prostu fabułę, nie wiem, jedynki, dwójki. Po co ja w ogóle to zakładam? Nie wiem, bo jestem debilem. Chica się znowu ruszyła. Okej. Freddy się ruszył, dobra, czyli się rusza w jedynce jednak, w pierwszej nocy, dobra. Warto o tym wiedzieć. Bo już nie pamiętam. Nie wiem, czy zrobić jedną noc, czy dwie noce. Chyba standardowo dwie polecę, żebym po prostu już miał to z głowy, co nie? Dwie noce nie są aż takie straszne, dopiero od trzeciej nocy się zaczyna niestety. Ale to nie będzie aż takie trudne teraz. Dobra. Najbardziej jest problem z energią. Dobra, szósta noc, szósta AM. Nie, nie było dzisiaj tak ciężko, chociaż parę razy już wyskakiwały mi w eventach i to troszeczkę, no, widać poziom trudności. A widać poziom trudności w dwójce. Bo w jedynce nie był aż taki duży poziom trudności. Był, ale nie aż taki mocny jak faktycznie w tej dwójce. Wiem, że trójka ma chyba najmniej straszne jumpscary. Znaczy, jak chodzi o Springtrapa. Nie powinien chyba naruszać fabuły trójki, co nie? <laughs> Nie wiem. Czemu ciągle świecę kamerę latarkę na kamerach? Nie powinien tak robić, bo wtedy tracę energię. Dobra, jak na razie nie słyszę. Bo oni się nie ruszą. Nie pamiętam, kto się ruszał w drugiej nocy. Czy się też ruszały... Nie, Withered się nie ruszały chyba animatroniki. Dopiero w trzeciej? Nie pamiętam. Nie jestem pewny, czy w drugiej już się nie ruszały Withered niektóre. Nie mam pojęcia, ale widzę, słyszę, że ktoś szedł.
Okej. Okej, Mangle. Mangle <laughs> jest jednym z obsranych animatroników. Okej, się ruszyła znowu. Okej, ktoś idzie. Prawdopodobnie albo Mangle, albo Chica, albo Fredziak. Nie wiem, nie chcę się patrzeć na inne kamery, bo to może wpłynąć na moją reakcję po prostu. Dobra, ktoś idzie wentami. Prawdopodobnie Chica, bo nie widzę jej na tym. No. Głównym holu, można tak powiedzieć. Nie wiem, ale ktoś się mocno rusza i to chyba był Freddy Gruba spierdolony. Przepraszam. O, jednak Mangle. Dobra, nieważne. Oj, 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 Mangle, Mangle. Jak ty działałaś? No, ty działałaś wentami, co nie? Jak inne większość innych animatroników. No nie gadaj, że balon śmieć się ruszył. Morda w kubeł, śmieciu. Ej, co? Ej, ruszył się faktycznie balon śmieć. Oha, Foxy. Już? Znikasz? Bo ja nie chcę dostać od ciebie jumpscare'a. Dobra, zniknął. No poszło sobie. Dobra, <laughs> się już zaczyna. Mangle! Dobra. To był mój błąd, co teraz zrobiłem przed chwilą. Spojrzałem szybko na kamery. Ła, śmieciu, nie zerżniesz mojej baterii. Nie masz prawa do tego, nie masz do tego prawa! Serio? Czy wy ocipieliście? Znaczy dobra, Mangle to jeszcze, ale Foxy. Bo Mangle akurat... O dobra, Foxy jak sobie poszedł na szczęście. Okej, Mangle się ruszyła, nie wiem dlaczego. Dobra, wiem, że tutaj będę miał o ten, przesrane jak chodzi o rozpoznawanie tych guzików. Niestety. Dobra, ktoś się rusza na holu. No, na holu, na głównym wejściu, nie wiem jak to nazwać mam. Freddy, dobra.
Dobra, on się chyba ruszył. Nie. Albo się nie ruszył. Nie wiem, nie mam pojęcia. Nie, on się... Czyli co? Dobra, teraz troszeczkę nie wiem, co ja robię, nie? Mangle się ruszyła na pewno. Wenty. Ja pierdzielę, ile tutaj jest... No mówię, tutaj jest tak przesrane. Idź. Dobra, poszła sobie. Toy Bonnie, Toy Chica. Wszystkie animatroniki, które są w wentach, nie mają łatwej mechaniki. Znaczy, nie, że nie mają łatwej mechaniki, ale po prostu szybko mogą wyskoczyć na mordę. Balloon Boy się ruszył, dobra, czyli tak. Z Withered animatroników, ja pierdzielę, śmieciu, idź stąd. Z Withered animatroników, czyli faktycznie się ruszają w nocy trzeciej. Bodajże. No, nie bodajże, tylko na pewno. O Boże, ale się zesrałem, Boże święty Freddy, ja wiem, ja wiem. Ale no niestety, no nie będzie tak łatwo. Okej, Freddy, spierdzielaj, proszę ciebie. Nie, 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 ja nie chcę. Ja nie chcę. I kto idzie wentami ciągle? Jakby... Aha. Mamy odpowiedź. Okej, chyba mnie zaatakowali dwa naraz. Okej. Lepiej dla mnie. Ja chcę przejść już dwójkę. <laughs> Czemu to nie jest ostatni odcinek? Ja już pierwszy nagrywam, ale mam dość. Dobra, poszedł sobie na szczęście. Dobra, jest szósta. To co? Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. O! Dobra, jednak nie. Coś? Ja tego nie miałem na telefonie. Ja tego nie miałem. Co jest do... Czemu? Czemu ja jestem Freddym i czemu Bonnie i Chica się na mnie patrzą? Ała, moje oczy! No trzecia, dobra. To wam bardzo dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku z FNAFa 2. No i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!